Na szarże frontalne tylko ich rozdupcamy.
Tak. I używajcie mózgu. A, i tak jak mówiłem, pamiętajcie, że czasem jak już,
Muzgu?
Dobra, ale kolumna, kolumna akurat można trzymać, no.
jak,
Nie przesadzajcie.
jak, jak wiecie, jak wiecie, że zauważycie, że przeciwnik blokuje raz, dwa razy i wiecie, że nic mu nie zrobicie, a widzicie swojego ziomka, to go zblokujcie chuja, no i ktoś zobaczy i go przyjedzie i dojebie, no. Do kolumny grubasie, ja jestem poza kolumną tylko.
Szaser.
To jedziemy na chwileczkę.
Czaser ich czaseruje i... Na bonę.
Dokładnie, na... I po mojej prawej stać. Szeregiem.
No, bawisz się w szeregi, puściochu.
Cel.
Fuck.
I ognia. Dobra. Jedziemy już na nich. Rozdupcyj.
No i nasi wystrzelili niepotrzebnie.
Oni też wystrzelili, ale to jednym tylko pistoletem.
Zabiłem dowódcę! Medal
Dobrze, medal.
Kurwa, znowu mnie zestrzelili na początku.
No. To za pedał. No to gruby to jest ostatnia, tak?
No, a jeszcze jedną byśmy zagrali może.
No to ale ostatnią, bo ten tamto królestwo się zaczyna, nie?
Halo, pomocy, dwóch mnie goni, dziki rycerz śląski, niemiecki.
O!
A za tobą.
To jest Barton.
Blut.
Konia, znajdźcie mi konia!
And gore.
Na pałka zmarł.
Za królestwo, za konia.
A ze...
My jedziemy.
Szaser, uwierz, uwierz, mówię ci. Uwierz, a będzie ci dane.
Bartan będzie ci dany.
<laughs> A Bart, o, Barta ci odda, chłopie. Nie, nie wiem ile razy.
Bartan to nawet za darmo.
Tak, no tak powiem, nic nie.
Dobra, po mojej lewej się poinformować szereg. Po mojej lewej szereg się
I tak jak...
Oni też robią.
I tak jak mówiłem, najpierw spróbujcie ominąć ich, ich strzały, a potem swoje dawajcie.
Wyciągnąć pistolety. I szarża na pełnej to się wrzucamy się z pistoletami.
Dobrze.
Jest blutek znowu.
Zablokowałem im oficera!
Barton zdjęty!
No.
Na samym zawsze początku mi ubijają konia i potem mecz.
O kurwa. Sorry. Walcz, Szaser! Nie! Nie! Walcz! Fight for your honor and glory!
Giń, psie niemiecki. Dobre, lachki.
Plecy! Poświęciłem się.
<laughs> Mango je wskocznią.
Spadamy, dzięki.
Nie, pedał.
Kurde, wziąłem sobie konia, który ma zero H P, no po prostu jestem najlepszy. Co?
Ale Zając, nie rób czegoś takiego, że sobie odjeżdżasz od walki i przeładujesz pistolety.
Chaser! Konia włącz, konia!
Zawsze się jakoś przyda, nawet jak masz małego skilla w walce na koniu.
Jak masz małego nawet.
Po koniu!
Jezus, dlaczego to zrobił?
Zawsze możesz kogoś zblokować po prostu, albo w plecy komuś wjechać.
Dobrze.
No,
Albo przyjmiesz wrogi strzał.
no dokładnie.